Piękna szyja i zdrowa tarczyca. Czy mają ze sobą coś wspólnego? Otóż bardzo, bardzo dużo. Zarówno Ajurweda, jak tradycyjna medycyna chińska przekonują nas, że warto mięśnie szyi ćwiczyć i że warto szyję masować jako a prewencję dla osób zdrowych, żeby tarczycę też dobrze ukrwić i doenergetyzować. Wiadomo, że prewencja jest lepsza niż leczenie. Dla osób, które już mają kłopoty z niedoczynnością, nadczynnością bądź Hashimoto, także oczywiście skonsultujcie się z lekarzem, ale tutaj te dwie poważne wschodnie medycyny doradzają nam stymulować, delikatnie, ale stymulować. Pokażę Wam ćwiczenie, czyli do rzeczy przechodzimy, które będzie ujędrniało nasze szyjki i podbródki, a potem Wam pokażę bardzo fajny masaż naszymi kuleczkami. Język mocno teraz naciśnie na tył, na podniebienie w tym jego wysokim miejscu, górne. Trzymamy dziesięć sekund. Super. Teraz język mocno naciska na górne podniebienie tuż za górnymi jedynkami. Otwieramy mocno buzię, rozluźniamy szczęki. Po dziesięciu sekundach ostatni element naciskamy za dolnymi jedynkami. Widzicie pracę szyi? Ona się trochę napina, w czasie ćwiczenia może nie wygląda ładnie, ale potem się ujędrnia. Po czym bierzemy się za nasze magiczne, fantastyczne kuleczki, które stymulują dokładnie tak jak trzeba, czyli nie za słabo, nie za mocno i robimy to tak. Czyli pomagamy naszej skórze produkować naturalny kolagen poprzez stymulację skóry właściwej i fibroblastów, które w niej mieszkają. Przenosimy się troszkę na boki i masujemy, czyli dbamy o urodę, ale dbamy też właśnie o tę energetyzację tarczycy. I jeszcze troszkę bardziej na boki i znowu masujemy. I to był masaż pionowy. A teraz jeszcze poprawimy poziomo, dobrze? Naszyjnik masujemy. W tę i z powrotem. Robicie to co najmniej dziesięć razy, ja troszeczkę przyspieszam. Przenosimy się piętro wyżej, masujemy. O, tutaj nam wieje wiatr i jeszcze wyżej masujemy. I w ten sprytny sposób mamy upiększanie, odmładzanie i zdrowie w jednym, bo pamiętajmy, że uroda powinna być odbiciem naszego zdrowia. Życzę Wam właśnie tego. Zdrowia, satysfakcji z wyglądu, satysfakcji z życia. Do zobaczenia.